Wiesz co, no teraz gram sporo koncertów. Rozpoczęłam solo aktami pod koniec 2022 roku i na tych spotkaniach, gdzie występuję tylko z gitarą,
Wszystko wydarzyło się zupełnie niespodziewanie, jakby los postanowił wystawić na próbę nie tylko siłę samej Edyty Bartosiewicz, ale także cierpliwość i wytrzymałość jej bliskich. Miała już 60 lat. Wiek, w którym artysta zazwyczaj spogląda wstecz, podsumowuje życie, pielęgnuje wspomnienia i cieszy się owocami swojej wieloletniej pracy. Ona również myślała, że ten czas przyniesie jej spokój. Po burzliwych latach koncertów, nagrań i zmagań z własną wrażliwością. Jednak los napisał dla niej inny rozdział, dużo bardziej dramatyczny, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Był zwyczajny poranek. Edyta siedziała przy stole w kuchni, pijąc herbatę i rozmawiając z synem przez telefon. Śmiała się, choć w głosie dało się wyczuć lekkie zmęczenie, którego nie chciała ujawniać. Wydawało się, że wszystko jest w porządku, aż nagle, w jednej krótkiej chwili, cisza zastąpiła jej słowa. Telefon wypadł jej z dłoni, a serce syna zamarło, kiedy w słuchawce usłyszał jedynie trzask. To był początek koszmaru. Gdy rodzina przybyła do jej mieszkania, Edyta leżała nieprzytomna na podłodze. Jej twarz była blada, oddech nierówny. Karetka pogotowia przyjechała w kilka minut, ale dla jej dzieci te minuty były wiecznością. Widok ratowników pochylających się nad ich matką, zakładających maskę tlenową, podłączających aparaturę był jak obraz z najgorszego snu. Syn nie mógł powstrzymać łez. Trzymał się za głowę, krążył po korytarzu, powtarzając w kółko: „Mamo, nie zostawiaj mnie, proszę”. Jego głos załamywał się w desperacji, a każda sekunda wydawała się odbierać resztki nadziei. Szpitalne korytarze, białe ściany i chłód sterylnej przestrzeni stały się areną najtrudniejszych chwil ich życia. Lekarze walczyli o życie Edyty, zamykając się za drzwiami sali intensywnej terapii. Czas płynął wolno, a każdy odgłos otwieranych drzwi sprawiał, że serce jej syna i bliskich podrywało się w nadziei i strachu. Po kilku godzinach, które dla rodziny były wiecznością, lekarz wyszedł na korytarz. W jego oczach nie było łatwej pociechy, tylko powaga i zmęczenie. Powiedział, że stan Edyty jest bardzo ciężki, ale udało się ustabilizować jej serce. Nie wiadomo jednak, co przyniosą kolejne godziny. Syn, trzymając się kurczowo za rękę swojej siostry, nie potrafił powstrzymać łez. Wyszeptał: „Nie mogę stracić mamy. Jeszcze nie teraz”. Jego łkanie odbijało się echem w pustym korytarzu szpitala, jakby cała przestrzeń współdzieliła jego ból.
Wspomnienia zaczęły napływać do jego głowy. Jak mama uczyła go pierwszych piosenek, jak siedzieli razem przy pianinie, jak tuliła go, gdy jako dziecko bał się ciemności. Te obrazy, tak pełne ciepła, mieszały się teraz z przerażającą rzeczywistością, w której Edyta leżała, podłączona do aparatury, walcząc o każdy oddech. Rodzina zrozumiała, że nawet największa gwiazda, nawet osoba, która przez lata dawała tysiącom ludzi radość i emocje swoim głosem, jest tylko człowiekiem. Kruchym, podatnym na nagłe ciosy losu. Wieczorem tego samego dnia syn Edyty wyszedł do dziennikarzy, którzy już zaczęli gromadzić się przed szpitalem. Drżał, kiedy mówił: tak, to prawda, mama jest w szpitalu, proszę was, módlcie się za nią. Ona zawsze była silna, ale teraz potrzebuje nas wszystkich. Potem odwrócił się i zapłakał, ukrywając twarz w dłoniach, niezdolny do dalszych słów. W tamtej chwili czas stanął w miejscu. Dla niego, dla rodziny, dla fanów, którzy od lat śledzili jej życie i twórczość. Była to chwila pełna bólu, lęku i niewiadomej. Biografia artystki, która dotąd była opowieścią o muzyce, pasji i walce o siebie, nagle zamieniła się w dramatyczny zapis walki o życie. Edyta Bartosiewicz w wieku 60 lat znalazła się na granicy, której nikt nie chciał, by przekroczyła. A jej dzieci, płacząc, modląc się i czekając, doświadczyły bólu, którego nie da się opisać żadnymi słowami. Rodzina Edyty Bartosiewicz od zawsze otoczona była aurą niezwykłości. Jakby każde jej pokolenie niosło w sobie jakąś tajemnicę, którą odkrywać można było tylko powoli, z cierpliwością i wrażliwością. Edyta, znana publiczności jako charyzmatyczna artystka, nigdy nie lubiła mówić zbyt wiele o swoim życiu prywatnym, ale w domowych murach kryła się opowieść, której skomplikowanie mogłoby wypełnić niejedną powieść. Jej rodzice, ludzie skromni, choć pełni ambicji, stworzyli dom, w którym muzyka i książki były równie ważne, jak codzienny chleb na stole. Ojciec, człowiek stanowczy, miał w sobie surowość, ale i ciepło, które ujawniało się tylko w krótkich, ulotnych momentach, kiedy potrafił opowiadać historię swojego dzieciństwa, kiedy brał do rąk stary gramofon i włączał płyty, na których grały orkiestry z lat 50. Matka z kolei była duszą rodziny. Łagodną, cierpliwą, zawsze gotową do rozmowy, do wysłuchania, a jednocześnie kobietą, która nigdy nie pozwalała, by codzienność zniszczyła marzenia. Edyta dorastała w atmosferze pełnej ciepła, ale także wymagającej, bo jej rodzice, choć kochający, mieli wobec niej ogromne oczekiwania. Chcieli, aby była osobą, która sięga wyżej, która nigdy nie zadowala się przeciętnością. To właśnie z tej rodzinnej presji i jednoczesnego wsparcia wyrosła jej niezwykła osobowość artystyczna. W jej domu, w dzieciństwie, rozbrzmiewały dźwięki pianina, gitar i starych kaset magnetofonowych, które krążyły między rodzeństwem i kuzynostwem. Tak, bo rodzina Bartosiewiczów była duża, pełna ciotek, wujków, kuzynów, z których każdy niósł ze sobą osobną opowieść.
Były ciotki, które poświęciły się pracy w szpitalach, ucząc Edytę współczucia i szacunku do ludzkiego cierpienia. Byli wujowie, którzy wyjechali na zachód, przysyłając do Polski listy pełne opowieści o nowym świecie. Listy, które dzieci w rodzinie czytały jak powieści przygodowe. Kiedy Edyta założyła własną rodzinę, jej życie nabrało nowych barw. Narodziny dziecka były dla niej czymś więcej niż tylko kolejnym etapem w życiu. Były wstrząsem, który przewartościował cały świat. Jej syn stał się centrum jej istnienia, a każdy dzień był walką o pogodzenie roli matki z rolą artystki. I to właśnie w rodzinie odnajdywała siłę, aby nie poddać się presji show biznesu, aby zachować autentyczność w świecie, który często domagał się maski. Jej syn dorastał otoczony muzyką. Pamiętał chwilę, kiedy zasypiał w dźwiękach gitarowych akordów, kiedy budził się, słysząc głos matki ćwiczącej frazy piosenek. Pamiętał również jej zmęczenie, jej ciche łzy po koncertach, kiedy wracała zbyt wyczerpana, by mówić, ale zawsze znajdowała w sobie siłę, by go przytulić. Rodzina Edyty nigdy nie była wolna od dramatów. Wspomnienia o dziadkach niosły w sobie ciężar wojny, biedy i trudnych wyborów. Opowieści o krewnych, którzy stracili życie w czasach trudnych dla kraju, krążyły w rodzinie jak mity, które przypominały młodszym pokoleniom, że życie nigdy nie jest dane raz na zawsze. Te historie ukształtowały Edytę, nauczyły ją, że każdy dzień trzeba traktować jak dar, że wrażliwość i siła nie wykluczają się, lecz mogą iść w parze. Jej rodzina była też miejscem kontrastów, z jednej strony pełnym miłości i wsparcia, z drugiej napięć i sporów, które wybuchały w chwilach kryzysów. Pamięć o tych momentach zapisała się głęboko w psychice Edyty, co później znajdowało odzwierciedlenie w jej muzyce, pełnej emocji, często opowiadającej o zranieniach, rozstaniach, trudnych relacjach. Z biegiem lat rodzina rosła. Pojawiały się nowe osoby, dzieci kuzynów, wnuki wujków, a Edyta z każdą z tych istotnych chwil czuła, że jej własna historia splata się nierozerwalnie z losami innych. Spotkania rodzinne były dla niej jak powrót do korzeni, do stołu zastawionego domowym jedzeniem, do rozmów ciągnących się do późnej nocy, do śmiechu, a czasem i do łez, które oczyszczały. Rodzina Bartosiewiczów nie była rodziną idealną, ale właśnie dlatego była tak prawdziwa. Byli w niej ludzie walczący z chorobami, ze swoimi słabościami, ale też ludzie, którzy nigdy nie odmawiali pomocy. Była w niej matka, która zawsze powtarzała Edycie: nigdy nie zapominaj, kim jesteś. Była babka, która szeptała modlitwy za wszystkich, nawet za tych, którzy się od rodziny odwrócili. Był brat, z którym Edyta czasem się kłóciła, ale którego obecność zawsze dawała jej poczucie bezpieczeństwa.
Dziś, gdy Edyta ma za sobą 60 lat życia, jej rodzina jest nie tylko wspomnieniem, lecz także żywą siłą, która trzyma ją przy życiu w najtrudniejszych chwilach. Syn, który przy niej czuwa, stał się jej podporą, kimś, kto nie boi się płakać przy jej łóżku, ale też nie boi się stanąć przed kamerami i powiedzieć prawdy o bólu, jaki przeżywa. Siostra, która wspiera go w tej walce, przypomina Edycie o tym, że nigdy nie jest sama. Kuzynostwo rozproszone po świecie dzwoni, pisze, wysyła wiadomości wsparcia. Cała rodzina, choć rozsiana, w chwilach kryzysu jednoczy się, tworząc krąg, którego nie da się przerwać. To właśnie w tej rodzinnej historii kryje się siła Edyty Bartosiewicz, kobiety i artystki. Jej życie prywatne, choć owiane tajemnicą, okazuje się sagą pełną dramatów i piękna, porażek i zwycięstw, chwil zwątpienia i chwil nadziei. I to właśnie dlatego każdy, kto zaczyna zagłębiać się w opowieść o jej rodzinie, nie potrafi przestać, bo historia ta, choć osobista, jest jednocześnie uniwersalna. Opowiada o miłości, stracie, tęsknocie i sile więzi, które przetrwają najgorsze burze. A kiedy czytelnik dociera do końca tej opowieści, pozostaje w nim nie tylko wzruszenie, lecz także refleksja, że to właśnie rodzina ze wszystkimi swoimi cieniami i blaskami jest największym skarbem, jaki człowiek może mieć. Majątek Edyty Bartosiewicz od zawsze otoczony był aurą tajemnicy, bo sama artystka, mimo wielkiej kariery, nie lubiła chwalić się bogactwem ani tym, co zgromadziła przez dziesięciolecia swojej pracy. Jednak każdy, kto miał okazję przekroczyć próg jej domu, wiedział, że za zamkniętymi drzwiami kryje się świat niezwykły, pełen pamiątek, obrazów, rękopisów, starych instrumentów i drobiazgów, które miały wartość nie tylko materialną, ale przede wszystkim emocjonalną. Jej majątek nie był więc typowym zestawieniem kont bankowych i nieruchomości, był raczej jak wielki skarbiec opowieści, w którym każda rzecz niosła ze sobą historię. Najważniejszym elementem jej dorobku były oczywiście prawa autorskie do utworów, które przez lata śpiewała i komponowała. To one przynosiły jej stabilność. Dzięki nim mogła nie martwić się o przyszłość. Każda piosenka, każdy album to nie tylko muzyka, to część jej duszy, a zarazem fundament jej majątku. Kiedy w radiu rozbrzmiewały jej najważniejsze hity, gdzieś w tle spływały tantiemy, które pozwalały jej inwestować, podróżować, tworzyć. To były niewidzialne nici, które łączyły jej artystyczną przeszłość z teraźniejszością. Jednak Edyta nigdy nie była typową gwiazdą, która wydaje fortunę na luksusowe samochody czy ekstrawaganckie wille. Jej majątek rósł powoli. Składał się z elementów mniej oczywistych, ale o wiele bardziej fascynujących. Miała kilka mieszkań, jedno w Warszawie, które było jej główną przystanią, oraz drugie, skromniejsze, na obrzeżach miasta, gdzie lubiła uciekać przed światem. To drugie mieszkanie było pełne ciszy i zieleni, a w ogrodzie rosły stare jabłonie, które przypominały jej dzieciństwo. Wnętrze urządzone było skromnie, ale ze smakiem. Stary drewniany stół, kredens pełen porcelany po babci, regały uginające się pod ciężarem książek. Każdy kąt tego domu miał duszę, a Edyta uważała go za najcenniejszą część swojego majątku, choć nie figurował w żadnych rankingach luksusu. Innym elementem jej bogactwa były instrumenty muzyczne, które zbierała przez lata. Jej pierwsza gitara, kupiona za skromne pieniądze jeszcze w czasach młodości, była przechowywana jak relikwia. Obok niej stały kolejne, drogie, profesjonalne, podarowane przez przyjaciół muzyków lub kupione podczas zagranicznych tras koncertowych. W jej kolekcji znalazły się gitary akustyczne, elektryczne, rzadkie modele sprowadzane z USA, a także instrumenty egzotyczne, które przywoziła z podróży. Każdy z nich miał swoją historię. Jedną gitarę podarował jej fan, inną kupiła w chwili największej życiowej radości, jeszcze inną w czasie głębokiego kryzysu, kiedy potrzebowała nowego początku. Niemniej cenne były rękopisy, zeszyty, w których przez lata zapisywała teksty, szkice piosenek, urywki myśli, te bruliony, pełne skreśleń, notatek na marginesach, rysunków i dat, były świadectwem jej twórczego procesu. Dla kolekcjonera miałyby ogromną wartość, ale dla niej były bezcenne. Były częścią jej życia, jej duszy, jej codziennego zmagania się z własną wrażliwością. W majątku Edyty nie brakowało także dzieł sztuki, obrazów, fotografii, rzeźb, które zbierała przez lata. Nie kupowała ich z myślą o inwestycji, ale dlatego, że coś w nich poruszało jej serce. Często były to prace młodych artystów, których wspierała, dając im szansę na rozwój. Każdy obraz na jej ścianach niósł ze sobą wspomnienie spotkania z malarzem, wieczoru spędzonego w pracowni, rozmowy o sztuce, która nie zna granic. Kiedy spojrzeć na jej majątek od strony finansowej, nie brakowało tam również inwestycji. Choć unikała giełdy i ryzykownych przedsięwzięć, miała oszczędności ulokowane w bezpiecznych funduszach, a także udziały w kilku firmach związanych z muzyką i wydawnictwami. To dawało jej spokój i niezależność. Mogła decydować o swojej karierze bez presji finansowej, ale to, co najcenniejsze w jej dorobku, nie mieściło się na kontach bankowych ani w katalogach nieruchomości. Największym majątkiem Edyty była jej rodzina i pamięć, którą gromadziła w postaci albumów ze zdjęciami, listów, nagrań wideo. W jej domu można było znaleźć setki fotografii. Od starych czarno-białych zdjęć dziadków, przez rodzinne wakacje nad morzem, po prywatne ujęcia z tras koncertowych. To był jej prawdziwy skarb. Kolekcja wspomnień, której nie można było wycenić w żadnej walucie. Wszystko to razem – mieszkania, instrumenty, dzieła sztuki, rękopisy, prawa autorskie, oszczędności i wspomnienia – tworzyło majątek, który był niepowtarzalny. Był odbiciem jej życia, jej charakteru, jej wyborów. Nie był typowym bogactwem celebrytki, ale opowieścią o kobiecie, która potrafiła nadać wartość każdemu przedmiotowi, każdemu wspomnieniu, każdej chwili. Kiedy więc ktoś pytał, co właściwie posiada Edyta Bartosiewicz, odpowiedź nigdy nie była prosta, bo jej majątek nie kończył się na liczbach i rzeczach materialnych, sięgał głębiej.
W świat emocji, w świat, w którym każdy przedmiot miał duszę, a każde wspomnienie było jak klejnot. I to właśnie czyniło tę opowieść tak fascynującą, bo odkrywając jej majątek, odkrywało się nie tylko rzeczy, ale i całe życie, które za nimi stało. Gdy mówi się o Edycie Bartosiewicz, niemal każdy słuchacz polskiej muzyki od razu przywołuje w myślach pewne dźwięki, słowa i obrazy. To nie tylko piosenki, ale całe doświadczenie pokoleniowe, które zapisało się w świadomości ludzi lat 90. To właśnie album Sen, wydany w 1994 roku, stał się dziełem, które stworzyło jej legendę, które ugruntowało ją jako jedną z najważniejszych postaci polskiej sceny muzycznej, które przekształciło jej życie i na zawsze odmieniło sposób, w jaki patrzyli na nią zarówno fani, jak i krytycy. Droga do tego dzieła nie była jednak prosta ani oczywista. Edyta przeszła długą i krętą ścieżkę, od pierwszych prób muzycznych, przez współpracę z zespołem Holoi Poloi, po samotną walkę o własną tożsamość artystyczną. Była kobietą, która wiedziała, czego chce, choć świat nie zawsze chciał jej tego dać. W czasach, gdy scena rockowa i alternatywna w Polsce była zdominowana przez mężczyzn, ona pojawiła się z głosem niepodobnym do żadnego innego, głosem silnym, a jednocześnie pełnym kruchości, głosem, który w jednej chwili potrafił krzyczeć, a w następnej przechodził w szept, rozdzierając serca słuchaczy. Album Sen powstawał w atmosferze napięcia, poszukiwań i burzliwych emocji. Edyta pisała teksty nocami, zamknięta w pokoju, przy biurku zawalonym zeszytami, kartkami, kubkami po kawie i popielniczkami pełnymi niedopałków papierosów. Notowała strzępy myśli, krótkie frazy, które później zamieniała w całe piosenki. Sen był nie tylko tytułem, ale także metaforą jej stanu, życia na granicy jawy i marzenia, ciągłego balansowania między rzeczywistością a światem wewnętrznym. Każdy utwór na tej płycie miał w sobie coś wyjątkowego. Tytułowy Sen stał się hymnem wrażliwego pokolenia, utworem, który do dziś wzrusza swoim połączeniem prostoty i głębokiej emocjonalności. Tatuaż opowiadał o ranach, które zostają w sercu na zawsze, jak nieusuwalne znaki na skórze. Skłamałam było krzykiem rozpaczy, wyznaniem winy i bólu, a jednocześnie jednym z najważniejszych hitów, które przyniosły Edycie gigantyczną popularność. Słuchacze odnajdywali w tych tekstach własne lęki, własne tajemnice, własne cierpienia. To, co wyróżniało Sen spośród innych płyt tamtego czasu, to absolutna szczerość. W epoce, gdy wielu artystów próbowało powielać zachodnie wzorce, Edyta stworzyła coś swojego, coś autentycznego.
Jej muzyka była surowa, nieupiększona, a jednocześnie pełna melodii, które trafiały prosto w serce. Była kobietą, która nie bała się śpiewać o tym, co bolało, o samotności, zdradzie, pustce, tęsknocie i właśnie ta odwaga sprawiła, że publiczność ją pokochała. Sen był nie tylko sukcesem artystycznym, ale także komercyjnym. Płyta sprzedała się w setkach tysięcy egzemplarzy, zdobyła złote i platynowe wyróżnienia, a Edyta wyruszyła w trasę koncertową, podczas której tysiące fanów śpiewało jej piosenki razem z nią. Ale prawdziwym bogactwem, które dało jej to dzieło, nie były nagrody ani liczby, była nim więź z ludźmi. Wielu słuchaczy pisało do niej listy, w których wyznawali, że jej piosenki pomogły im przetrwać najtrudniejsze chwile. Rozstania, depresję, śmierć bliskich. Każdy szczegół związany z tą płytą obrósł legendą. Fani do dziś opowiadają, jak słuchali Snu po raz pierwszy na kasetach, które przegrywali od znajomych, w starych odtwarzaczach, w małych pokojach pełnych plakatów. Niektórzy pamiętają, jak Skłamałam grane było w radiu niemal codziennie, a głos Edyty stawał się głosem całego pokolenia. Dzieło to zmieniło również życie samej artystki. Nagle znalazła się w centrum uwagi, na okładkach gazet, w programach telewizyjnych, w świetle reflektorów, które nigdy wcześniej nie były tak intensywne. Była zmęczona, czasem przerażona, ale nigdy nie straciła autentyczności. Wiedziała, że Sen to nie tylko jej sukces, to także odpowiedzialność, bo jej słowa i muzyka zaczęły kształtować emocje tysięcy ludzi. Z perspektywy czasu Sen jest czymś więcej niż tylko płytą. To symbol epoki, symbol młodości lat 90., czasów przełomu, kiedy Polska uczyła się wolności, a młodzi ludzie szukali swojego miejsca w nowej rzeczywistości. To dzieło, które stało się pomostem między światem prywatnym Edyty a światem publicznym, pomostem, po którym przeszli wszyscy, którzy kiedykolwiek słuchali jej piosenek i odnajdywali w nich swoje własne sny i koszmary. I choć później tworzyła kolejne albumy, Dziecko, Wodospady, Dzień za dniem, to właśnie Sen pozostał kamieniem milowym, fundamentem, dziełem, które ukształtowało jej legendę. Do dziś mówi się, że jeśli ktoś chce zrozumieć Edytę Bartosiewicz, powinien zacząć właśnie od tej płyty, bo tam ukryte są wszystkie klucze do jej duszy. To właśnie Sen sprawił, że jej nazwisko przeszło do historii polskiej muzyki. I to właśnie dlatego opowieść o tym dziele, o jego powstawaniu, recepcji i wpływie jest jak podróż przez tysiące detali. Podróż, która wciąga, fascynuje i nie pozwala się zatrzymać aż do samego końca.
Kiedy mówi się o Edycie Bartosiewicz, nie sposób pominąć fenomenu jej twórczości, która niczym nić złota przeciąga się przez kolejne dekady polskiej muzyki. Jednak istnieje jedno dzieło, które nie tylko ugruntowało jej pozycję, ale stało się symbolem całego pokolenia. Była to płyta, której słowa i dźwięki zamknęły w sobie zarówno osobiste dramaty, jak i zbiorowe emocje. Dzieło, które niczym zwierciadło odbijało duszę Edyty, ale także wnętrze tysięcy słuchaczy.